Proszę Państwa, witam Państwa na sesji Rady Miejskiej. Sesja jest zwołana na wniosek Pana Burmistrza. Jest to sesja w trybie nadzwyczajnym. Witam Pana Burmistrza na sesji, witam Panią Sekretarz, witam Pani kierownik, kierowniczki referatów, witam Panią mecenas, witam wszystkich radnych. Proszę Państwa, otwieram sześćdziesiątą trzecią sesję Rady Miejskiej. Żebyśmy mogli stwierdzić, czy sesja dzisiejsza jest prawomocna, musimy sprawdzić kworum. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Obecnych jest piętnastu radnych, więc obrady naszej sesji dzisiaj są prawomocne. Proszę Państwa, przeczytam Państwu teraz porządek obrad dzisiejszej sesji. W punkcie pierwszym jest otwarcie i stwierdzenie prawomocności obrad. W punkcie drugim mamy rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie niewykonania przez burmistrza miasta Bukowno prawa pierwokupu, prawa użytkowania wieczystego nieruchomości działek numer trzydzieści pięć przez cztery i numer trzydzieści pięć przez pięć, obręb ewidencyjny Starczynów. I w punkcie trzecim mamy zakończenie obrad. Proszę Państwa, punkt pierwszy już został przez nas zrealizowany, mamy kworum, sesja została otwarta. Przechodzimy do punktu drugiego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie niewykonania przez burmistrza miasta Bukowno prawa pierwokupu, prawa użytkowania wieczystego nieruchomości działek numer trzydzieści pięć przez cztery i trzydzieści pięć przez pięć, obręb ewidencyjny Starczynów. Komisja Budżetu zaopiniowała projekt pozytywnie. Proszę Państwa, przeczytam Państwu teraz uzasadnienie. W dniu trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do tutejszego urzędu wpłynął wypis aktu notarialnego reparatorium A numer sześć tysięcy sześćset dwadzieścia jeden przez dwa tysiące dwadzieścia dwa, warunkowa umowa sprzedaży oraz pełnomocnictwo sporządzonego w dniu dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez notariusz, przed notariuszem Agnieszką Adamczyk, a w dniu dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wpłynął wpis aktu notarialnego reparatorium A numer sześć tysięcy osiemset siedemdziesiąt osiem przez dwa tysiące dwadzieścia dwa, aneks do warunkowej umowy sprzedaży z dnia dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, reparatorium A numer sześć tysięcy sześćset dwadzieścia jeden przez dwa tysiące dwadzieścia dwa. Z wyżej wymienionych aktów notarialnych wynika, iż gminie przysługuje prawo pierwokupu, prawa użytkowania wieczystego nieruchomości działek numer trzydzieści pięć przez cztery o powierzchni <clears throat> zero przecinek zero dwieście osiemdziesiąt osiem dziesięciotysięcznych hektara i numer trzydzieści pięć przez pięć o powierzchni zero przecinek zero trzysta dziewięćdziesiąt jeden dziesięciotysięcznych hektara. Obręb Starczynów na podstawie artykułu sto dziewięć ustęp pierwszy punkt drugi ustawy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia dziewięćdziesiątego siódmego roku o gospodarce nieruchomościami, który stanowi, iż gminie przysługuje prawo pierwokupu w przypadku sprzedaży prawa użytkowania wieczystego niezabudowanej nieruchomości gruntowej, niezależnie od formy nabycia tego przez tego prawa przez nabywcę. Z artykułu sto jedenaście wyżej wymienionej ustawy stanowi, iż prawo pierwokupu wykonuje się po cenie ustalonej między stronami w umowie sprzedaży. W tym przypadku cenę prawa użytkowania wieczystego nieruchomości ustalono na działce numer trzydzieści pięć przez cztery pięćdziesiąt tysięcy złotych, około sto siedemdziesiąt cztery złote za metr kwadratowy i na działce numer trzydzieści pięć przez pięć siedemdziesiąt tysięcy złotych, około sto siedemdziesiąt dziewięć złotych za metr kwadratowy. Burmistrz miasta Bukowno proponuje niewykonanie prawa pierwokupu z uwagi na to, iż przedmiotowa nieruchomość nie jest niezbędna do realizacji zadań gminy, a wydatek na zakup nieruchomości nie został ujęty w wydatkach bieżącego roku. Zgodnie z zapisem paragrafu pierwszego uchwały z dnia uchwały numer czterdzieści sześć przez dwieście sześćdziesiąt siedem przez dwa tysiące pięć Rady Miejskiej w Bukownie z dnia dwudziestego piątego maja dwa tysiące piątego roku w sprawie określenia zasad nabywania, zbywania i obciążania nieruchomości gruntowych oraz ich wydzierżawiania lub najmu na czas dłuższy niż trzy lata, wykonanie przez burmistrza prawa pierwokupu następuje za zgodą Rady Miejskiej. W związku z czym niezbędne jest podjęcie niniejszej uchwały. Proszę Państwa, otwieram dyskusję nad projektem. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos w sprawie projektu? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Pani Cygańska. Za czternaście, zero, wstrzymuje się jedna. Tak, dobrze mówię. Przeciw zero, wstrzymuje się jedna. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, proszę Państwa, teoretycznie wyczerpaliśmy porządek obrad, ale pan burmistrz prosi o głos, więc bardzo proszę pana burmistrza o zabranie głosu.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Panie przewodniczący, na początku chciałem panu przewodniczącemu i wszystkim państwu radnym podziękować za zwołanie dzisiejszej sesji w trybie nadzwyczajnym. Zdaję sobie sprawę, że w okresie wakacyjnym może to być dla państwa utrudnienie, no ale takie są przepisy, które nakazują zasięgnięcie, uzyskanie od państwa zgody na wykonanie bądź niewykonanie prawa pierwokupu. Stąd projekt przygotowanej uchwały. Natomiast drugą informację, którą chciałem Państwu przekazać, to to, że bezpośrednio przed posiedzeniem sesji odbyło się posiedzenie Komisji Budżetu, ponieważ, jak Państwo wiecie, w Wśród zadań inwestycyjnych tego roku mamy zadanie adaptacji budynku po banku spółdzielczym i dostosowanie go na potrzeby Urzędu Miejskiego. I na to zadanie uzyskaliśmy w programie inwestycji strategicznych Polski Ład promesę wstępną w wysokości czterech milionów stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Ta promesa została wydana w ubiegłym roku siedemnastego listopada. Jej ważność wygasa siedemnastego sierpnia tego roku. To wszystko jest ważne, Szanowni Państwo, wobec tego, że przeprowadziliśmy trzy postępowania, trzy zamówienia publiczne na realizację tego zadania i w żadnym z tych trzech postępowań nie zgłosił się żaden wykonawca. Jest to również odzwierciedlenie tych problemów, które na pewno Państwo w mediach słyszeliście i ogólnopolskich, i lokalnych, że są problemy na rynku wykonawców, albo nikt się nie zgłasza do postępowań, albo te oferty są zdecydowanie wyższe niż przygotowane kosztorysy. A szczególny problem jest z inwestycjami, które są finansowane w ramach tak zwanego Polskiego Ładu, ponieważ tam regulamin przewiduje to, że nie ma możliwości rozliczania się z wykonawcą poprzez faktury cząstkowe, a praktycznie jest tylko pięcioprocentowa zaliczka na początku, a potem dopiero faktura końcowa. Końcową fakturą wykonawca rozlicza się z zamawiającym i wobec aktualnych problemów na rynku inwestycyjnym, zmieniających się cen materiałów budowlanych, problemów z pracownikami, no nie ma się co dziwić, że firmy bardzo ostrożnie podchodzą do ogłaszanych przetargów. Między innymi również nasz przetarg trzykrotnie odbywał się od, od marca do ostatni został ogłoszony dwudziestego trzeciego maja i w żadnym z nich nie wpłynęła żadna oferta. Podjęliśmy, Szanowni Państwo, rozmowy z potencjalnymi firmami, które, którymi moglibyśmy rozmawiać o ewentualnym zleceniu tego zadania z wolnej ręki zgodnie z ustawą o zamówieniach publicznych po, po nieudanych publicznych przetargach jest taka możliwość, ale i tutaj nie mieliśmy zbyt wielkich sukcesów, bo praktycznie tylko z jedną firmą udało nam się prowadzić rozmowy, ale ostatecznie propozycja startowa, jeśli chodzi o negocjacje ceny, praktycznie dwukrotnie przewyższały wartość przewidzianą przez nas w budżecie. Dlatego chciałem poinformować wszystkich Państwa radnych, również tych, którzy nie uczestniczyli w Komisji Budżetu, jak i naszych mieszkańców, że ustaliliśmy, że w ciągu najbliższego tygodnia ogłosimy czwarty przetarg na to zadanie.
przed datą siedemnastego sierpnia. Jeżeli ten czwarty przetarg również rozstrzygnie się negatywnie, ta promesa nam bezpowrotnie wygaśnie i to dofinansowanie, które uzyskaliśmy, z którego się cieszyliśmy też, niestety nie uzyskamy. Nie mieliśmy tych środków, bo to była wstępna promesa, dopiero po rozstrzygnięciu przetargu otrzymywaliśmy promesę inwestycyjną. Natomiast chcę Państwu przypomnieć i poinformować mieszkańców, że drugie zadanie, które w pierwszym naborze uzyskaliśmy wstępną promesę, to jest budowa ulicy Olkuskiej. Przetarg udało się rozstrzygnąć, zadanie jest realizowane, więc tutaj w tym przypadku to dofinansowanie jest, mam nadzieję, niezagrożone. To tyle, Szanowni Państwo. Trzymajcie kciuki za rozstrzygnięcie tego czwartego przetargu. Proszę wszystkich o trzymanie też kciuków za przetarg na wiadukt. siódmego września mija termin składania ofert na wiadukt. W najbliższy piątek odbędzie się wizja lokalna dla potencjalnych oferentów, więc mam nadzieję, że również to zadanie uda nam się, mimo tych obiektywnych trudności na rynku zamówień, rozstrzygnąć pozytywnie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. Proszę państwa, zanim zakończymy sesję, chciałbym jeszcze zaprosić państwa i wszystkich radnych na piętnastego sierpnia. Jest święto Wojska Polskiego, także odbędzie się jak co roku msza o dziewiątej. Później będzie przemarsz pod pomnik i tam będzie składanie kwiatów, także serdecznie wszystkich radnych zapraszam i, i wszystkich państwa, którzy nas dzisiaj słuchają i oglądają naszą sesję. I wobec wyczerpania porządku obrad zamykam sesję Rady Miejskiej. Dziękuję państwu bardzo za uwagę.